Dziękuję Ci, Boże, za ten nowy dzień. O świcie zatrzymuję się, by być blisko Ciebie, a w tym cichym momencie, zanim świat się obudzi, czuję Twoją obecność jako dar i szansę zbliżenia się do Twojego świętego serca. Oto serce pełne miłości i miłosierdzia, które nigdy nie przestaje nas wzywać. Ta myśl przypomina nam, że oddanie Bogu to nie tylko rytuał, to najgłębsza tęsknota duszy. Ile razy w codziennym biegu zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Przerywając na chwilę, aby zwrócić się do Boga, odnajdujemy siłę w wyzwaniach i nadzieję, która nie zawodzi. To jest zaproszenie do życia, które stawia Boga na pierwszym miejscu, nie tylko w modlitwie, ale w całym dniu. W pierwszych chwilach dnia kryje się ukryta siła. Gdy serce jest jeszcze ciche, zanim zewnętrzny świat narzuci swój hałas, Bóg delikatnie zaprasza: zaufaj mi swoją drogę. Psalm 37 Peleok to nie tylko rada, to wskazówka na życie. Dla narodu polskiego, który od pokoleń uczył się wartości wiary w codzienności, takie oddanie nie jest niczym obcym. Wiele osób pamięta swoje babcie klęczące przed ikoną Matki Bożej, odmawiające modlitwy z zamkniętymi oczami i otwartym sercem. Rozpoczęcie dnia z Bogiem to jak zapalenie lampki przed świtem. Przynosi światło na to, co nadejdzie, choć jeszcze tego wyraźnie nie widać. To właśnie w codziennej, cichej i stałej pobożności dusza uczy się stąpać mocno. To nie tylko uczestnictwo w niedzielnej mszy świętej, choć to jest ważne. Chodzi o zaproszenie Boga do zamieszkania w najbardziej zwyczajnych momentach życia. W porannej rutynie, przygotowaniu posiłku, trudnej rozmowie z dzieckiem czy oczekiwaniu na odpowiedź w pracy. Wiara w codzienności to zaufanie, że boskość objawia się także w rutynie, nie tylko w cudach. Wiele osób myśli, że duchowość jest zarezerwowana na wyjątkowe chwile, ale polscy święci uczyli nas czegoś innego. To właśnie w zwyczajnym życiu przeżywali swoją świętość. Kiedy ktoś oddaje Bogu wszystko, od chleba, który dzieli, po rękę, która pomaga, odkrywa, że On przemienia zwyczajność w świętość. I tam rodzi się prawdziwa nadzieja, w uznaniu, że Bóg działa nawet w prostych zadaniach. Nawet w najtrudniejszych dniach, gdy dusza wydaje się zmęczona, a ciało ciężkie, oddanie się Bogu jest aktem duchowej wytrwałości. To powiedzenie, nawet jeśli nie widzę wyjścia, wiem, że Ty jesteś ze mną.
I wiedz, że to nie jest tylko poezja, to praktyka życia. Zapalenie świecy przed krzyżem, modlitwa z dziećmi przed wyjściem z domu, schowanie w kieszeni małej karteczki z wersetem to małe gesty, ale kształtują całe życie. To na takim gruncie rośnie siła w trudnych wyzwaniach. Bo kto idzie z Bogiem od świtu, nie popada w rozpacz, gdy nadchodzi burza. Może się zatrząść, ale nie upadnie. I stopniowo ta stała obecność kształtuje serce do głębszych wyborów, które wymagają czegoś więcej niż emocji, wymagają zobowiązania. Zaangażowanie wobec Boga nie jest chwilowym uczuciem, które pojawia się podczas rekolekcji czy po pięknym kazaniu. To codzienny, niemal cichy wybór dokonywany głęboko w duszy. To moment, gdy osoba budzi się z ciężkim sercem lub pełna trosk, a mimo to decyduje się powiedzieć: Jezu, jestem tutaj. Ten powtarzany wybór ma większą wartość niż 1000 obietnic wypowiedzianych w euforii. Naród polski, który przeszedł przez tyle historycznych prób, nauczył się, że prawdziwa wiara nie mierzy się słowami wypowiedzianymi w entuzjazmie, lecz odwagą pozostania mimo cierpienia. Wiara w codzienności to właśnie to. Nie coś, co się czuje, lecz coś, co się wybiera. Nie ciepło w sercu, ale pewność w krokach. Zaangażowana dusza jest jak drzewo z głęboko zakorzenionymi korzeniami. Wiatr może kołysać gałęziami, ale nie wyrwie korzenia. A te korzenie pogłębiają się, gdy wybór Boga powtarza się dzień po dniu, nawet bez oklasków i widocznego pocieszenia. Są ludzie, którzy na oczach świata żyją prostą wiarą, ale dla Boga są prawdziwymi gigantami, jak te starsze panie, które mimo wdowieństwa chodzą na mszę w milczeniu, z różańcem w ręku i nadzieją w sercu. Albo mężczyźni, którzy nawet po ciężkiej pracy znakują się krzyżem przed snem. Oni nie muszą czuć, po prostu wiedzą, Bóg jest tutaj. A ta stała posłuszność, nawet bez emocji, jest aktem czystej miłości. Zaangażowanie wymaga praktycznych wyborów, nie tylko pięknych intencji. Na przykład decyzja, by nie narzekać w obliczu trudności, to wierność. Odmowa udziału w plotkach w pracy, nawet gdy jest się sfrustrowanym, to posłuszeństwo. Utrzymanie codziennej modlitwy, nawet gdy wydaje się ona jałowa, to wytrwałość. A gdy dusza wytrwa, rozwija siłę w wyzwaniach, które kiedyś wydawały się nie do zniesienia. Ta siła nie pochodzi z ciała, lecz ze ducha.
Nadzieja rośnie, gdy człowiek zaczyna dostrzegać, że nawet trudne dni są towarzyszone. I wtedy nawet gdy brakuje jasności, jest pokój. Nawet gdy płyną łzy, jest cel, bo ten, kto zobowiązuje się wobec Boga, nie chodzi za uczuciami, lecz za wiarą. A prawdziwa wiara zawsze prowadzi do głębszego oddania. Są oddania, które dokonuje się rękami, ale są też takie, które mogą być dokonane tylko sercem. Oddanie się Bogu nie jest jednorazowym aktem. To ciągła forma adoracji, niewidzialny gest powtarzający się dzień po dniu w ciszy ducha. Nie jest rzadkością widzieć w polskich kościołach ludzi klęczących w głębokiej modlitwie, oddających nie tylko prośby, lecz kawałki życia. Chore dziecko, kryzys małżeński, strach przed brakiem pieniędzy. To głębokie oddanie, które nie zawsze jest wyrażane słowami, kształtuje duszę. To jakby każde Jezu, ufam Tobie było kolejnym kamieniem na drodze świętości. Wiara w codzienności zaczyna się tam, w spokojnym i zdecydowanym porzuceniu wszystkiego, co ciąży, u stóp Boga, który potrafi nieść razem z nami. Ale prawdziwe oddanie wymaga czegoś, czego niewielu chce się podjąć – rezygnacji. I nie mówimy tu tylko o wyrzeczeniu się przyjemności czy rozproszeń, lecz o pozwoleniu Bogu dotknąć tego, co jest dla nas najtrudniejsze. Odrzuceniu kontroli, potrzeby zrozumienia wszystkiego, niepokoju o jutro. To naprawdę trudne. Tylko ten, kto już płakał w modlitwie, wie, jak boli powiedzieć: niech się stanie Twoja wola. Ale to właśnie tam zaczyna się prawdziwa przemiana wewnętrzna. Kiedy dusza przestaje walczyć z Bogiem i zaczyna iść z Nim, ciężary zmieniają miejsce. To, co było brzemieniem, staje się zbawczą krzyżem. Siła w wyzwaniach nie pochodzi z braku walki, lecz z pewności, że nie jesteśmy w nich sami. A ta pewność, ten pokój rodzi się tylko z oddania. Nadzieja staje się wtedy realną, żywą, oddychającą obecnością. To już nie jest tylko ładna idea czy slogan, to tlen wiary. Wiele rodzin w Polsce doświadczyło tego, przetrwały niewyobrażalne straty, a jednak utrzymały światło wiary zapalone. Tego się nie da wytłumaczyć, to się przeżywa. To ta nadzieja pozwala uśmiechać się, nawet gdy świat jest jeszcze szary. To ona każe komuś śpiewać hymn, choć serce jest ciężkie. To ona sprawia, że matka kładzie rękę na głowie dziecka i modli się, nawet gdy medycyna nie daje nadziei.
Nadzieja rodzi się wtedy, gdy dusza oddała się Bogu tak bardzo, że już nie zależy od okoliczności, by ufać. I to właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się ciche i oddane, obecność Boga staje się bardziej wyraźna i być może właśnie tam zaczyna pisać nowy rozdział. Teraz pytam cię, czy jesteś gotów na tę prawdziwą przemianę? Czy pozwolisz, by twoja wiara przestała być tylko słowem, a stała się codzienną siłą, która prowadzi cię przez każdą burzę? Jakie kroki możesz podjąć już dziś, by naprawdę zaufać i oddać się z całego serca? Pamiętaj, że to nie tylko wyzwanie, ale też największa nagroda, życie pełne pokoju, nadziei i siły. Jeśli ten przekaz do Ciebie trafia, zapraszam Cię do subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, abyśmy mogli razem odkrywać, jak żyć pełnią wiary na co dzień. Nie pozwól, by ten moment przeszedł obok Ciebie. Działaj już teraz.